Witajcie widzowie, to ja z tej strony Wojt jeden G G i dzisiaj pokażę wam, jak zrobić kompas w Minecraft. Y, Cała procedura jest bardzo łatwa, bo naprawdę nie musicie się bardzo dużo starać. Y, Zostawcie łapeczkę w górę i subika, bo staram się tutaj z miniaturkami, z montażem i z wszystkim. Y, Wejdźcie na moje Discordy, czyli na pixelcore kropka p l, gdzie możecie zamówić taki montaż, grafiki, miniaturki, loga i tak dalej, i tak dalej. I serwery Discord na zamówienie. Yy, Wbijcie też na spiritcraft kropka p l, yy, gdzie teraz właśnie to nagrywam. Jestem na swojej działce. No i co? Chyba to wszystko. Teraz przechodzimy sobie do mm, jak to zrobić. Potrzebujemy cztery sztabki żelaza i jeden redstone. I co robimy? Wchodzimy, redstone wkładamy na środeczek i irona ustawiamy wokół naszego redstone'a. No i bardzo ładnie wychodzi nam kompas. No i ten kompas coś wskazuje, tylko nie wiem co, tylko u nas na serwerze on tak wysyła ludzi. On tak robi takie różne tutaj z-, takie rzeczy, gdzie on o, teleportuje, ale to tylko u nas, bo nigdzie to nie zobaczycie tego, bo mamy taki plugin i chyba wszystko. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie tego y, odcineczka. Wbijajcie na moje odcinki inne. Y, no i co? Chyba wszystko. Y, da, dawa, dajcie lajka i subskrypcję. No i co? Siemanko.